Z tej strony Macieq, no jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w kontynuacji szukania nam wioski, żeby mogła być seria. No. Już się zaczęła seria, ale dzisiaj mamy sobie pustynię. My dzisiaj będziemy zwiedzać pustynię, jest epicko. Dzisiaj zwiedzamy pustynię, może tam będzie chociaż jakaś wioska. Byłoby fajnie. No ale co ja wam mogę powiedzieć? No, oczywiście nie zapomnijcie o klikaniu subika z dzwonkiem, bo jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne, no. No i możecie dać oczywiście z, z dzwoneczkiem, no i łapkę, no i suba. Najlepiej z dzwoneczkiem. No i możemy chyba zaczynać. Więc dobra, jak widzicie, jestem tutaj sobie w tym, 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 no, na pustyni. I tutaj dzisiaj sobie szukamy. Chciałbym kaktusa. O, ale fajny królik. O, ale mamy kaktus. Ten kaktus. Mam kaktus, ale fajnie. Mam kaktus. Kaktus, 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 kaktus. Ale tu. A może w ogóle znajdziemy jakąś świątynię? Daj, no świątynię. Fajnie by znaleźć. No, ale szczerze, fajnowo by było. Mogą być tam diamenty, a nie chce się mi chodzić do kopalni, no. No ale będzie trzeba chodzić do kopalni, żeby ma diamenty. Ja nie mogę. Ja myślałam, że ten królik to już pies czy coś, nie? He, dobra, chodźmy sobie na... No, szukać sobie tej wioski. Co to może być? No, akurat na pustyni dużo nie jest ciekawie. No bo po chwili widzisz takie kwiatki, nie jakie kwiatki, takie krza krzaczki i później kaktusy. Co chwilę jakąś studnię taką, albo, albo taką świątynię tą, no piramidę, piramidę. O Jezu! Ja nie mogę. Bym się zabił jeszcze, no. Jakbym się zabił, to bym się tak załamał, nie? Musiał od nowa, ale nie, ja się nie dam. Ja nie mogę. Dobra, chodźmy sobie dalej. Szukać. Szukać tej wioski, ale pustynia chyba się kończy. No kończy się. Więc wiecie co? Pójdę w tamtą stronę może. Będzie fajnie.
Pójdę w tamtą stronę, coś tam poszukać, może tam będzie lepiej. Trzy minuty mi zajęło tu przyjście. No jeszcze przywitać się i takie rzeczy mi tu zajęło, ale no takie rzeczy mi zajęły trzy minuty, no dobra. I tam gdzieś tutaj pustynia, może gdzieś tutaj jakieś, jakieś sensowne rzeczy. Fajnie jakby była ta pustynia połączona z sawanną, ale w ogóle my tam coś już mamy. Lol. I za chwilę się znowu. Dobra, za chwilę będziemy mieli noc. No, nie ma to jak czekanie. Ja, ale dajcie mi tu wioskę. Jeszcze tu jakaś woda fajna będzie blisko. Może to jest nawet ocean też w ogóle. Ej, naprawdę, dajcie mi wioskę. Ej, serio, czy ja tego wiele proszę? Dobra, muszę się wyspać. Więc dawaj mi tu łóżko. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Heh. Dobra, wziąłem sobie na razie te dwie te. No i dawaj mi to, no. O Jezus, co ja zrobiłem? No, tak to nie chciałem rozegrać. Dobra, śpimy, dziękuję. Śpimy, śpimy, śpimy. Wioska! Ha! Ale zauważyłem mega, ale jaja. Nie no, dobra, ale jaja, że tak zauważyłem, nie? Uuu, a tam jakiś domek. Nie no, z, z, nie, domku sobie nie odpuszczę. Dobra, chodźmy do tego domku dziwnego. Do tego domku. I zróbmy... I to będzie nasza dzisiaj wioska, no. Sa- na sawannie będziemy mieszkać. Daleko nawet mamy pustynię, no zresztą widać, mogę wam nawet pokazać tutaj za siebie, no chyba, że już nie będzie, no widać, widać. Będziemy tutaj, ale mamy tu sobie fajne, uuu, mamy villagerów, elo, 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 elo. Ale Jezus, te farmy jak są głupio postawione. Nie no, w górach farmy, no brawo, brawo. Uff, siema, Arion, Ari, A, A, R, A, I, Iron Golem, o. Dobra. Dobra, no to na początku zrobię takie, co, co chodzi z tą zbagu? A, a co tu, a co, co? <laughs> Pale jaja. Nasionko na tym, to się da tak sadzić? Łe. Ha.
Ła, ale jaja. Ej, o co? Co? Na tra... Co jest? O co chodzi? O Jezu, co się tak to w ogóle? Ej, da się na trawie? Czekajcie, ja sam chcę spróbować. Ale przez to mam nasionek tyle, że słuchajcie, jest jakiś hit, ale co jest grane? Serio? Nie, nie idzie. Jakim cudem? To to nie idzie to, elo. No to we... Ej, gra mnie oszukała, ale weź ty teraz, wyrzucam to nasiona, zabiorę. Co mamy tutaj mamy? No już nie narzekam, no. Ale fajne banery zabieram. A w ogóle mogą to być skrzynki, właśnie. Skrzyneczki. Siema skrzynki. O, tu jest jakaś skrzynka, to może być mapa, może nie ma mapy. Ale jest za to chlebek, przyda się. Papiera, nie, papiera to ja przytulę akurat. Eee, patyki. Nie no, nie wiem po co mi, ale... A w ogóle tam jest taka jakaś rzecz dziwna. Dobra, dawaj mi tu, elo, wbijam się tu z buta, co my tu o chlebach. Mam tu chleba, dawaj mi tu tego chleba. Dobra, tu ue. A w ogóle tą skrzynię... O Jezu. Skrzynię sobie zabiorę. Na pewno. Tą też. Bo się przydadzą, no. Dobra, chodźmy dalej. O Jezu, ale mam baga. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. A w ogóle tak... I co, co chodzi z tą wodą? <laughs> Jaka ona zbagowana, dobra. Nie wiem, jakieś... Są, jest to dziwne, ale prawdziwe. Dobra, cieszmy się wioską, że mamy chociaż wioskę. Chleba sobie przerobię to siano, za to jest siano. Tu już jakiś może cave'ik będzie na początek. Nie no, szkoda, nie ma cave'a, nie ma cave'a. O jest, pa jak to fajnie wygląda. Przed chwilą to tak wyglądało. O ja. Czekajcie, a w ogóle na którym są poziomie diamenty? Czekajcie. Ja nie mogę. Diamenty. Co? Okej. Okay. Dobra, nie będę na razie tego... Nie mam czasu. Dzisiaj nie diamenty. Może w następnym odcinku. Ja nie mogę. Do czego ja się tu kopię? Ale fajnie. Dobra, mamy tutaj...
Co ja chciałem? Crafting chyba. I chciałem stworzyć w ogóle sobie to, to. Chciałem stworzyć piecyk i chciałem sobie zrobić zbio-, zbrojkę żelazną. Gdzieś tu mam żelazo, tu jest żelazko, żelazko, żelazko. Wungiel nie mam, a nie, mam wungiel, mam wungielek. Okej. Dziękuję, mamy, mamy wszystko. Dobra, dawaj mi tu żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Mamy żelazo się topi. A więc gites, no mamy tutaj, będzie się topiło. O Jezus, co ja zrobiłem? <laughs> Dobrze. <laughs> Nie wiem, to było dziwne, ale dobra. Chodźmy sobie dalej tą wioskę sobie tutaj. Nie, że obrabować, tylko sobie... Z... Boże, ta woda! Co ja z tą wodą zrobię? Od razu biorę dirta i bez znaczenia co to biorę, bo to jest takie... Czy wy to widzicie? To jest jakieś tsunami tutaj. Jakaś zjeżdżalnia to jest. O Jezu, ale to jest wysoko. Ej, łatwo się tu dos-, I że zje... Nie, no nie gadaj, że to z tego. Ja... Jedno coś takiego zrobiło tyle rzeczy. Dobra, spływaj woda. A jak... O Jezu. Dobra, tu też. Okej. Okej, spływaj woda, spływa woda. I dobrze. O Jezu, bym się zabił. A na razie gites. Dobra, słuchajcie, muszę sobie... Dalej te dziwne nasionka lewitują. Bla, na trawie są to coś... Ja tego nie mogę. A to jest właśnie bez sens. Bez sens. Dawaj mi... O. Ale mam żelazo teraz. Będę robić kilofa, chciałbym zbrojkę. Mm, taką. Dobra. Zbroja, pięknie, widzicie, jak on się tu rozwijam. No i pięknie. Mam już jakoś coś. Mam co, ja nie mogę. Dobra, będę kończyć za chwilę ten odcinek, ale to nie koniec. Muszę sobie te żelazo kolejne. Sobie dawaj mi tu jedno żelazo, no. Żelazo, żelazo, żelazo. Nie będę sobie mógł e, stworzyć rzeczy.
Więc dobra. Na razie zrobię jeszcze, a nie mam. A nie mogę. Dobra. Nawet dobra zbroja, co? Dawaj, teraz tu mieczyk będzie. Dobra. Dobra, zabiorę sobie to. Miecz. O Jezu. Jezu, co tu, o co chodzi? O co? Mm. Dobra. O Jezu. No i teraz dawaj mi ten miecz. Dobra. E, e, dobra, poczekajcie. Muszę sobie zrobić to i będę kończył odcinek. Dobra, jeszcze tylko kilof. No i pięknie. Mamy kilof, mam dobre kół. Dobra, tu jeszcze jedno żelazo się przetopiło. Dobra. Dobra. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja byłem Maciek. Oczywiście nie zapomnijcie o klikaniu subika z dzwoneczkiem. Jest to bardzo, bardzo ważne. Oczywiście też łapkę w górę dajcie. No i chyba pozdro! Pozdro.